Pycha, pycha, ale jeszcze dodam sobie tego sosu. Naprawdę jest przepyszna. Witam, dziś zrobimy sobie prostą, klasyczną sałatkę brokułową. Zapraszam. Na początku potrzebujemy dwa brokuły. U mnie są to dwa brokuły, takie nie za duże, więc jak będziecie mieli jednego dużego, to akurat Wam wystarczy na te, na te składniki, które Wam podam. I wycinamy różyczki. Coś takiego. Jak są takie większe troszeczkę, to jeszcze można je na połowę, na jeden kęs, żeby były takie po prostu. Nie za duże. Ok? Coś w tym stylu. I tak pokrojony brokuł właśnie na takie kawałeczki wrzucamy do wrzątku, do osolonej wody, gotującej się osolonej wody. I gotujemy dosłownie parę minut i po wyciągnięciu przekładamy na sito i przelewamy zimną wodą. To jest bardzo ważne, on wtedy zachowa swój fajny zielony kolor i e, będzie taki, jaki chcemy, ponieważ nie rozgotuje, przestanie on się momentalnie gotować i nie rozgotuje nam się, tak? Czyli wrzucamy do gotującej się wody osolonej i gotujemy parę minut, po czym wyrzucamy na sito, odcedzamy, przelewamy zimną wodą, on się przestaje gotować i wtedy mamy idealny brokuł, taki jaki chcemy. Więc ja to idę ugotować i zaraz wracam. Więc dodajemy jogurt grecki, daj ci pomogę. Tutaj mam kubek trzysta osiemdziesiąt gramów. Olek mi tu już pomagał, trochę już wlał tego jogurtu. Dodajemy cały jogurt. Trzymaj, będziesz mieszał.
Ciężko mi ten jogurt.
Tak, jogurt się ciężko miesza, synek. Do tego dodajemy dwie łyżki majonezu. Mieszaj, mieszaj. Chciałeś pomagać, to pomagaj.
A dlaczego mąka taka?
Nie, to jest taki sos.
Tak, to jest sos mąkowy.
Do tego dodajemy pół łyżeczki soli, połowę łyżeczki ziół prowansalskich. Mieszaj ładnie. Dodamy również pieprz. Czekaj.
Ale nie za dużo pieprzu.
Nie za dużo?
Nie.
Dobra.
Bo będą mnie oczy szczypały.
I będziesz kichał.
Tak. I będzie mnie język szczypał.
Dobra. Teraz dodamy trzy ząbki czosnku.
No poczekaj, poczekaj.
A ta pamiętaj, nie możesz mi przeszkadzać.
Poczekaj, Olek. Staram się tobie nie przeszkadzać. Okej, dobrze.
Ale no, przeszkadzać mi.
Teraz to dobrze wymieszaj.
Tak, żeby nie widać tych przypraw.
Tak, daj, tata spróbuj jeszcze. Tata to wymiesza dokładnie. I spróbujemy, tak?
Mhm.
Chcesz spróbować?
Nie, bo za dużo pieprzu.
Dobra. Hm. Za dużo pieprzu.
Tak.
Dodam trochę oliwy.
Wow! Już nie?
Mieszaj.
Tata, już nie jest mi ciężko mieszać jogurt.
No nie, już nie jest mi ciężko.
A czemu nie jest już ciężko?
No wymieszaj dobrze.
A tata mu już nie jest ciężko.
Jeszcze trochę soli. Mieszaj, mieszaj. Bo dodałem oliwę.
A tak,
I się to wszystko takie, wiesz, płynne bardziej zrobiło. I o to chodzi, żeby taki sosik był, wiesz? Pokaż. Mogę spróbować?
tak możesz?
Chcesz spróbować?
Tak.
I co?
Eee, szczypiące.
<laughs> Czosnek, co?
Mhm. Ja bym dodał troszeczkę tego ja bym dodał trochę.
O. To jest majeranek. Dobra, sos mamy gotowy. Więc sos już mamy zrobiony. Olek, dziękuję za pomoc. Tata teraz jeszcze pokroi pomidory i poskłada całą sałatkę. Będziemy potrzebowali pomidorki. Jakieś małe, fajne, zgrabne. One nie są konieczne, ale fajnie wyglądają, więc i też będą fajnie smakowały, więc je dodam. Ale jeżeli nie macie, to się nic nie dzieje, można bez nich. Tak tylko przekroję na połowę. Ok, tyle wystarczy. Ja tutaj mam taką, takie naczynie do robienia tart i w tym sobie właśnie poskładam moją całą sałatkę. Tu jest mój brokuł. Jak widzicie, jest świetny, zielony, tak jak powinien być, dlatego że go przelałem od razu wodą i jest idealnie ugotowany, delikatnie na końcu chrupiący i taki właśnie ma być. W żadnym wypadku nie można go roz-, rozgotować. No i teraz układamy pomidory. Olek, tak wiesz, w ładnych odstępach, jakoś tak to ładnie poukładaj tacie, dobra?
Hmm.
Tu już mam przygotowany właśnie ten sos, który zaraz użyjemy, ale to jeszcze nie koniec, bo Olek nam układa pomidory. No i teraz sałatka już jest tak ułożona. No potrzebujemy ser feta. Odkrawam tą górną część tego opakowania. Ja wam pokażę taki mój knyw na ten ser. Oczywiście jest trochę wody, więc trzeba ją wylać. I teraz biorę taki płaski, wąski nóż i po prostu trzymając to opakowanie Tnę ten ser. Nacinam go również tutaj przez środek. To się bardzo fajnie tnie wszystko. No i jeszcze tak w kratkę. Zawsze to sprawia trudność, a to widzicie, wychodzi taka fajna kostka. I się człowiek przy tym w ogóle nie ubrudzi. Ok. I teraz ten ser wysypujemy na sałatkę. Sałatki nie solę, ser jest mocno słony i fajny już mamy sos, więc nic tutaj więcej nie będę e, solił. Ok, nawet nie całe opakowanie jest zużyte. No i mamy tutaj ten sos i tym sosem to tylko w ten sposób polewamy. Ja mam go dosyć dużo, ale ten sos jest tak dobry, że można go wykorzystać również do innych rzeczy. Ok. I na koniec jeszcze można troszeczkę octem balsamicznym to. Ok. I oto jest moja sałatka. Uwierzcie mi, że jest przepyszna. Ja zaraz zrobię zdjęcie i sobie ją spróbujemy. No i teraz spróbuję tą sałatkę. No kurczę, ja ją tak lubię. Mm. Mm-hmm. Pycha, pycha, ale jeszcze dodam sobie tego sosu. Naprawdę jest przepyszna. My ją w domu uwielbiamy. Na kolację często się taką właśnie robi. Przepis gorąco polecam. Jak już wiecie, tych sałatek mam trochę na tym kanale i surówek. Ja zapraszam na te propozycje moje surówkowo-sałatkowe, bo naprawdę są przepyszne. My sałatki i surówki bardzo lubimy, więc wiem, co robię. Zapraszam do przepisów. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. A jeszcze słowo wtrącę, bo z tego wszystkiego zapomniałem o jednej rzeczy. Ja tutaj mam słonecznik łuskany, który jest świetny właśnie do tej sałatki. On jest niesolony, to jest zwykły, normalny słonecznik łuskany. Jeszcze bardziej podkręci smak tej sałatki. Warto go dodać, taki słonecznik kosztuje duża paczka dwa złote, to Wam wystarczy. Naprawdę na długo, ale jest naprawdę świetny. Właśnie do tej sałatki. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie i do zobaczenia.